Patrzcie, bo jest taka akcja, co nie? Dostałem tutaj IP do Wojanowic, Wojanowice. Nie pokażę wam oczywiście, na 100 łapek w górę pod tym filmem pokażę. I patrzcie, są Wojanowice. Na razie teraz aktualnie gra 0 osób. Na 0 osób. Nie jestem na whiteliście, więc nie mogę wejść, ale no. Potem można spróbować jeszcze z konta na następnym odcinku, jeżeli chcecie, z konta tego No Premium, w sensie No Premium, tym jakby Kraken No Premium na Wojana albo Palion, palionowy nick. <coughs> Bo sorry za kaszel. Nawet jak sobie piszemy to na internecie, nie, oczywiście nie pokażę, no wyskoczy coś takiego. Wyskoczy po prostu, nie wiem. Ale ogólnie no. Teraz gra aktualnie 0 osób. Więc jak chcecie, to możecie sobie, to wam udostępnię te IP na 100 subów. Więc nie na 100 subów, znaczy. Więc znaczy na 100 łapek w górę udostępniam. 100 łapek w górę i 50 subów udostępniam. Jeżeli chcecie więcej odcinek dalej z tego, to piszcie. Tylko taka ciekawostka, więc no. Ciekawostka właśnie, ciekawe. Co się stało? No. Tyle tylko powiem. Więc no. I zaraz niedługo się pojawi odcinek z innej gry. Jakiejś, nie wiem, jeszcze pomyślę jakiej, ale pojawi się zaraz. Więc jeżeli to widzicie, to oczekujcie, bo zaraz będzie. No i to wygląda. Ładne, no. Więc jeżeli chcecie, to no. Na 100 subów udostępniam tego IP. Napisał czego, jak chcecie, możesz zobaczyć. IP na Wojanowice. Wojanowice, ja tam ten jaka wersja, jeszcze się pytałem, to 1.16.2 napisał. No, ten. Dobra, no. Jak to klikniemy, to wyskoczy nam na stronkę, więc tyle tylko chciałem powiedzieć. To elo.